Dobry Jabond na swoim kanale muzycznym. No ale kanał muzyczny jak to kanał muzyczny, nawet nie sądziłem, że się będę brał tutaj za jakąś politykę i takie komentarze, ale po prostu tyle się dzieje, że postanowiłem, że od czasu do czasu z jakimś takim komentarzem się podzielę. Już podejrzewam, że niektórzy skąd pie, stary dziadu, to już rzucają tutaj, no ale swoje powiem, bo taki głos też od dołu powinien iść, co sobie w ogóle myślimy o tych wspaniałych ludziach w rządzie. W ogóle zastanawia mnie jedna rzecz. Tutaj sobie zapisałem, czy Tusk się mści na Polsce. Takie pytanie zadałem, bo tak szczerze mówiąc gościa obserwuję, mam już swoje lata i pamiętam w latach 90. jak on zaczynał tą swoją politykę z tym swoim KLD, z panem Krzysiem Bieleckim i tam z wieloma innymi jeszcze osobami. To się w ogóle zastanawiałem, co ten gościu tam robi. Niektórzy myśleli, a młodzież idzie, młodzież idzie, bo miał te 32-33 lata, jak tam startowali, to wszystko, komuna się zawaliła, że zrobią tutaj porządek, urządzą nam kraj. No i układał ten kraj. Już wtedy prasa, niektóre pisały, że tam pieniądze idą z niemieckiej strony. Były takie tygodniki Wprost, które on się tam zmieniał. Ci raz jedni, raz drudzy rządzili, tam się władze zmieniały, ale było parę jakichś takich gazet, które takie rzeczy opisywały. Nawet nie jestem pewien i nie pamiętam dokładnie, ale chyba nawet Wyborcza o takich rzeczach też nadmieniała, bo Wyborcza się też bardzo zmieniała. Bardzo czytałem tą gazetę, święcie wierzyłem, ale już mniej więcej pod koniec lat 90. to w ogóle już nie wiadomo, co to w ogóle było, bo tam wiele rzeczy było takich, które w jakimś tam stopniu mnie dotykały, opisywali pewne sprawy, pewne afery. Ja w różnych firmach pracowałem i widziałem, co oni piszą, a jaka wygląda prawda i się od nich odrzuciłem. Ale do czego zmierzam? Czy on się mści? No bo tą platformę założył, ale też coś tam nie było tak. No, z Płażyńskim to wiadomo, co się stało. Pan, Boże, wyleciało mi z głowy ten wysoki były minister finansów i tak dalej. To też coś tam nie za bardzo im było po drodze, zresztą wielu gości wykosił. A tak szczerze mówiąc, to strasznie się zmienił, jak przegrali te wybory, które myśleli, że wygrają. I prezydenckie, i te większościowe do Sejmu, wtedy co PiS po raz pierwszy wygrał. I wtedy jemu coś już w ogóle odbiło. Gościu był tak pewny, że myślał, że wygrał, a potem po kolei te wszystkie najważniejsze wybory przegrywał. I to cały czas w nim gdzieś ta siedzi ta złość taka i zawiść. On przecież nie musi być wcale tym premierem. Kasy ma w ogóle tyle. Czy on cokolwiek robi w Polsce? Czy on ciężko pracuje? Te kpiny, te zupki, te grzyby, te nie wiadomo co i jak. Nawet już w tej chwili to się nie stara, bo już widać, że przed tymi kamerami już nie jest taki elokwentny. A w ogóle słynny wywiad z Rymanowskim przed wyborami, przed pierwszą turą. No przecież taka kompromitacja, że się w głowie nie mieści. No i słuchajcie, czas się kończy, 3 minuty minęło, można gadać dużo. Pewnie pojawi się drugi materiał, a na dole będzie jakaś piosenka. Słuchajcie moich piosenek, bo to jest najważniejsze. Cześć.